Dzień dobry Państwu, Marcin Szołajski, Szołajski Legal Group, radca prawny i partner zarządzający kancelarii oraz partner portalu frankowiczudziałaj.pl. Proszę Państwa, dzisiaj kolejny, już ostatni w cyklu opis orzeczenia przeciwko Bankowi Millennium, w którym znowu Frankowicze wygrywają. Frankowicze wygrywają i sąd unieważnia umowę kredytu. Sprawę prowadził Sąd Okręgowy w Warszawie i 29 września 2020 roku stwierdził nieważność umowy kredytu zawartej z Bankiem Millennium. Co ważne, była to umowa zawarta 13 sierpnia 2007 roku. Przejdźmy do szczegółów. Sąd Okręgowy w Warszawie badał tą umowę, badał również wniosek złożony przez Frankowiczów i doszedł do następujących wniosków. Po pierwsze, zdaniem sądu ta umowa była umową kredytu złotowego. I faktycznie Frankowicze wnioskowali o kwotę w złotówkach. Frankowicze w umowie mają również wskazaną kwotę w złotówkach i w związku z tym ta umowa nie jest umową kredytu frankowego, tylko umową kredytu złotówkowego. W związku z tym ta cała indeksacja do franka szwajcarskiego jest nieprawidłowa i w związku z tym nieważna. Co dalej? Sąd Okręgowy, badając sprawę tego kredytu, doszedł do następującego wniosku. Mianowicie ten kredyt miał zapis o waloryzacji do franka szwajcarskiego, ale ta waloryzacja zdaniem sądu była tak naprawdę waloryzacją określającą wysokość zobowiązania Frankowicza wobec banku. I tutaj zdaniem sądu nie wolno takich zapisów robić. To znaczy to Frankowicz musi wiedzieć, czy kredytobiorca musi wiedzieć w momencie, kiedy zawiera umowę, jaką wysokość zobowiązania będzie miał do spełnienia. Tymczasem ta waloryzacja powodowała, że kredytobiorcy nie wiedzieli, jaką wysokość zobowiązania będą mieli, a waloryzację dokonywał nieprawidłowo bank według własnego uznania, będąc nieograniczonym w tych ustaleniach i w tej waloryzacji. A zatem z tego powodu Sąd Okręgowy w Warszawie stwierdził, że ta umowa jest nieważna, a w związku z tym nie może być wykonywana. Proszę Państwa, Sąd Okręgowy zasądził ponad 270 tysięcy złotych na rzecz Frankowiczów oraz 60 tysięcy franków szwajcarskich do zwrotu na rzecz Frankowiczów. Ponadto zarządził sąd zwrot kosztów procesu, w tym kosztów zastępstwa procesowego, również na rzecz Frankowiczów.
Dlaczego tak się dzieje? No dlatego, że te umowy były nieprawidłowe. W związku z tym zachęcamy Państwa do działania, do podjęcia się kwestii związanych z unieważnieniem Waszego kredytu. Można to zrobić, zachęcamy do działania. Frankowiczu działaj. Dlatego ta nasza strona tak się właśnie nazywa: frankowiczudziałaj.pl. Marcin Szołajski, Szołajski Legal Group, radca prawny i partner zarządzający kancelarii. Do usłyszenia.